W tej chwili znajdujemy się w Lawinowym Centrum Treningowym P Z U na Kalatówkach, które zostało pomyślane dla turystów, którzy posiadają detektory lawinowe, zestawy lawinowe, którzy chodzą po górach, którzy chcieliby poćwiczyć sprawność w posługiwaniu się tym sprzętem w bezpiecznych i w miarę komfortowych warunkach. Jest to pole, na którym znajduje się pięć tak zwanych walizek nadających sygnał. Zadaniem osoby szkolącej się jest jak najszybsze zlokalizowanie tychże walizek. W tym wszystkim chodzi o to, żebyśmy w sposób bardzo szybki, niemalże automatyczny odnaleźli zasypanych w śniegu. No, w realu często są to nasi bliscy, jacyś przyjaciele, koledzy. Sytuacja niesamowicie stresująca, w związku z czym jeżeli nie opanujemy tych czynności w tych warunkach komfortowych tutaj, to w sytuacji stresowej sobie z tym wszystkim możemy nie poradzić. Wychodząc w góry musimy pamiętać o trzech rzeczach. Musimy mieć ze sobą detektor, czyli urządzenie nadawczo-odbiorcze, sondę lawinową, taką składaną długą tyczkę i do tego łopatę. Jeżeli tych rzeczy nie mamy, to lepiej w zimie, w warunkach zimowych w góry się nie wybierać. Każdy z uczestników naszej wycieczki powinien dysponować właśnie takim kompletem. To nie może być tak, że uczestnicy się podzielą, jeden będzie miał detektor, drugi sondę, a trzeci łopatę, bo nigdy nie wiadomo, jaka rola komu przypadnie w lawinie. Kto będzie zasypany, a kto będzie na czas poszukiwań ratownikiem, bo taka jest idea. Jest to samopomoc koleżeńska i największe szanse na uratowanie kogoś z lawiny mamy w sytuacji, jeżeli dysponujemy tym sprzętem, potrafimy się nim posłużyć i zanim przybędą służby, uda nam się odnaleźć zasypanego i wydobyć go na powierzchnię. To dzięki staraniom P Z U, Tatrzańskiego Parku Narodowego i TOPR-u powstało to centrum treningowe.
Wspieramy to, co ważne, a bezpieczeństwo jest najważniejsze. P Z U od wielu lat wspiera ratowników, którzy pomagają turystom w górach. Jednak zagrożenie lawinowe wymaga ratownictwa partnerskiego. Dlatego razem z Tatrzańskim Parkiem Narodowym przekazujemy Lawinowe Centrum Treningowe P Z U wszystkim, którzy chcą, aby ich zimowa przygoda w górach zawsze kończyła się bezpiecznie.
To centrum cały czas jest ustawione w opcji automat, także każdy może aktywować zasypane walizki i może ich szukać. Natomiast w weekendy są tutaj osoby, które mogą coś pomóc, podpowiedzieć, które mają na wyposażeniu detektory, sondy. Zawsze możemy wypożyczyć i powiedzieć, jak to wszystko działa.